Cześć wszystkim, Angel666 Tester Gier i słuchajcie, tak, to jest Trail Out. Myślę, że wielu z Was pamięta tą grę jeszcze z mojego kanału i słuchajcie, przede wszystkim pozbyłem się problemów związanych z nagrywaniem między innymi z tą grą, więc będzie Trail Out już na stałe na kanale, plus będzie Wreckfest 2, bo z tymi dwoma tytułami miałem, słuchajcie, problem. I zanim ruszę z Trailoutem 3.0, postanowiłem nakręcić właśnie ten odcinek po to, żeby, słuchajcie, pokazać wam nową trasę, której wam nie pokazałem, a która była wprowadzona w ostatnim dodatku. I żeby ją sobie przetestować, no oczywiście motocyklem. I teraz mam spory dylemat, którym by tu pojechać, bo no ten kusi, bo wspominałem, że wygląda troszkę jak mój. Ten jest troszeczkę za słaby, ten nie do końca w moich klimatach, więc wybór jest oczywisty. Zmierzę się, słuchajcie, z samochodami, więc nie będzie to wcale takie łatwe. Ale stawiam sobie jako wyzwanie, jak widzicie, rozwalić samochód pałką. Tak, dobrze słyszycie. Będę próbował to zrobić, bo raz to mi się udało już. I czemu by tego nie powtórzyć? Miało być pałką, a nie motocyklem. Ale spokojnie, mamy na to 3 okrążenia. Kurde, skubańciu. Po co on hamował tam? A tak, wprowadzili fotoradary. To jedne z tych nowości w Trailoucie. Kurde. A, pięknie poszła mu butla z nitro. Więc jak rozwalę już ten samochód, tak na dobry początek tego odcinka i powrotu Trailouta na kanał, to pomyślę nad tym. Tak, wiem, no, kontakty motocyklisty z samochodami nie kończą się za dobrze i ta gra to potwierdza. Nie musicie tego sprawdzać na własnych drogach. Ale spokojnie.
My się tu nie poddamy. Właśnie leżałem niby wywrócony, bo na drodze, ale jednak się podniosłem. No bo... O, udało się dolecieć. No ciekawe, ciekawe. Chodź, kolego, startuj. Halo. Kolego, czekam tu na ciebie. Jest! Mamy to. Mamy to, więc mogę się skupić, słuchajcie, na tym, żeby gonić. Oczywiście szansa na wygranie motocyklem tych zawodów jest znikoma. Fajnie, nie? Dlatego się skupiłem po prostu na tej rozwałce samochodu. Oczywiście no, mogłem sobie zmienić broń. Możemy spróbować porozwalać następny samochód, ale uwierzcie mi, to niewiele zmienia. Co się zmieniło w Trailoucie? No, poza tym, że doszły fotoradary, przeciwnicy są dużo bardziej agresywni, słuchajcie, wobec siebie, bo pojeździłem troszkę i no nie da się tego po prostu przeoczyć. Nie komentuję nawet już tej fizyki. Na tej trasie jest, słuchajcie, szalenie, ale to szalenie dużo ludzi poustawianych w najróżniejszych miejscach. O, na przykład tu. Tylko tu nie można wjechać. Ale jakbyście bardzo chcieli, to można wjechać tu. No ale ja nie będę wjeżdżał. Natomiast można się tak bawić. Ja się bawiłem na tej mapie, sprawdzając, o co chodzi. No można na przykład wjechać tu, no ale nie da się tam wjechać, że tak powiem, chyba nie... O, da się. No prawie się da. I tu dopiero nas resetuje. Lubię takie odkrywanie gierek, a tu wam muszę pokazać motor, motocykl. Piękny. Czerwony. I bardzo zabawnie się rozwala. Nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, słuchajcie. No teraz mnie zrespiło już. O. Motocykl jest w stanie stać bez przedniego koła. No gratuluję twórcom. Trailout to nie jest doskonały tytuł. Natomiast zobaczcie, ilu tu jest wszędzie dodanych ludzi. Ja nie wiem, czy ci ludzie są tutaj dodani po to, żeby móc tu, że tak powiem, robić Czy wy widzieliście tego samego ducha co ja? Ale jaja. No nie mam pytań, nie mam pytań. Słuchajcie, tu spróbuję zrobić taki numer. A, nie trafiłem. Tam pod most można wpaść, słuchajcie. Teraz, żeby było zabawniej, to gra mnie nie zrespi, to znaczy, o, teraz mnie zrespi. Znaczy mogłem to oczywiście wymusić manualnie. Generalnie dużo polepszyli silnik Trailouta w różne wodotryski, a pojedziemy sobie tędy. Natomiast no to się odbija na wydajności, to jest chyba oczywiste i nikomu nie trzeba tego tłumaczyć. A dobra, jeszcze wam jedną rzecz pokażę. Patrzcie na to. Iha! No niestety motocyklem takie sztuczki się nie udają. I teraz, żeby było zabawniej, nie mogę się zrespić. Muszę wykonać agonię kilkukrotną. I teraz mogę ruszyć dalej. A jak już ruszę, no to mogę się zrespić. O, proszę bardzo. Nowością, słuchajcie, też są te billboardy, które pokazują najszybszych graczy. No, pory dnia są czymś fajnym, bo zaczynaliśmy, przypomnę tylko, ten wyścig z suchą nawierzchnią, a jest mokra. Nie zauważyłem żadnej różnicy, jeżeli chodzi o prowadzenie się tego. Poza tym, że nie wiedzieć czemu... Oj, oj, oj. Teraz moja liczba klatek wygląda po prostu drastycznie nisko. A robiłem sporo testów, jak to poustawiać graficznie, żeby to było i ładne, i miało sens nagrywania na YouTube'a, a widzę, że będę musiał przed publikacją sprawdzić, jak to wszystko wygląda. A przecież ja tu mogłem bawić się w rozwalanie go, a tu mamy final lapa już, no nie, no nie. Tu słuchajcie, gdybyście chcieli, tak, można robić takie rzeczy, no ale poza tym, że nas wyrzuciło nad wodę, to nic więcej. Testowałem w bardzo wielu miejscach tutaj możliwość wypadania. Natomiast co jeszcze zauważyłem? Zauważyliście wgniecenie powstałe? Tu przepraszam, muszę zrobić agonię potrójną.
Teraz wam... O, przepraszam, jeszcze jedna była agonia. O, jeszcze jedna. Dobra. I teraz... Mogłem wybrać samochód. Tu powinien zostać ślad po moim uderzeniu. No jest, tylko ta siatka go tam przykrywa. Mam nadzieję, że go widzicie. Więc to są właśnie te wodotryski graficzne. Generalnie jest zapowiedziany tego lata Trail Out 5.0. Nie wiem, czemu jest pominięta wersja 4.0. To jest jakaś parodia i niedorobienie. Cały w ogóle motocyklowy dodatek uważam za kompletną pomyłkę. Kompletną. Chciałem tam rozwalić te, nazwijmy to torpedy z Trailouta, ale nie ma to najmniejszego w sumie sensu i znaczenia. No na pewno do tego motocykla i tego mojego gościa broń gitary jest bardzo fajna. O, może teraz mi się uda tam wpaść. No nie udało się. No i nas postawiło, zrespiło już dalej. Chłopaki już pokończyły, więc nie pozostaje mi nic innego jak również, słuchajcie, dojechać do mety. I... O, jak ładnie tutaj jeden z chłopaków, oponentów. Czy ja wam mówiłem, że wszędzie jest dodana masa ludzi? Zobaczcie. No szalenie, szalenie dużo jest tego. Prawda? No ale nie będę się już skupiał, słuchajcie, na tym, jak to wszystko wygląda. Nie zamierzam wam pokazywać nic więcej poza jedną rzeczą. Nie będę już robił żadnych testów, jak wygląda derby, monoderby, wyścig monoklas. Chociaż w sumie może by jakiś zrobić wyścig monoklasa, coś takiego zabawnego. Wiecie co? No kusi. Kusi i to bardzo. Kusi bardzo na tym torze na przykład. Tylko czy ja już tego nie robiłem w tamtym odcinku, który był jakiś czas temu. Nawet za długi czas temu. Nie pamiętam tego kompletnie. I dlatego, że nie pamiętam kompletnie, słuchajcie, to powtórzę sobie tą trasę, ale z Tym samochodem. Gdzie jest to moje auto? Tu, aha, bo jest w innym malowaniu. Podoba mi się ten samochód, bo jest bardzo niestabilny w pewnych momentach i to powoduje, że robi się tutaj bardzo, bardzo ciekawie. I teraz tak naprawdę powalczę już konkretnie z przeciwnikami. No więc jedziemy. Tam do garażu dwójka chciała jechać. O ty mendo jedna. O. Bum. No to ścigamy się na całego. Nie opłaca się jechać poboczem, bo pobocze nas niestety zwalnia. To auto jest szalenie szybkie, ale nasi przeciwnicy po prostu oszukują. No jak widzicie, mój rekord tutaj na tym radarze jest 233 i jest to w sumie jeszcze daleko, ale na tym profilu nie mam tutaj zbytnio poodkrywane za dużo. Pięknie. Prawie się udało mi obrócić. A czy łatwo jest wygrać tym samochodem? No więc to zobaczycie. Mówiłem właśnie o agresywności tutaj chłopaków i ją na pewno widzicie. Możecie zaobserwować też następującą rzecz, a mianowicie dużo, dużo więcej lata fragmentów z naszych pojazdów. Zrobię im tu niespodziankę, zrzuciłem im tam na głowy. No i teraz pojedziemy sobie tutaj tędy. Tu tym autem można, słuchajcie, wydachować w tym momencie. Nie kapuję kompletnie, co się właśnie teraz stało. Aha, mam już po wyścigu. Raz, ogrywając Trailouta 2.0, pamiętam, że chyba na jakiejś afrykańskiej trasie mi się to stało. I wytłumaczcie mi, co ja mam teraz zrobić.
Producenci uznali, że to jest normalne. Więc jak Adik jeszcze raz mi napisze, że Trail Out to jest najwspanialsza gra na świecie, oczywiście możesz tak uważać, ale ten materiał dobitnie pokazuje, że tak nie jest. Bo dalsza jazda nie ma najmniejszego sensu. Zobaczcie, ile mogę jechać na godzinę. Żeby było zabawniej, no coś tutaj poszło mocno nie tak. Bardzo mocno nie tak. No i czy ja powinienem zrestartować teraz tą grę? No wypadałoby, prawda? No więc zróbmy to, słuchajcie. Natomiast jeżeli przydarzy się cokolwiek, co nie umożliwi mi ukończenie tego wyścigu, to pasuje i jeszcze w tym tygodniu Trail Out 3.0 będzie na kanale. A zaraz, zaraz, czy ja nie powiedziałem tego za szybko w tym tygodniu? Zastanówmy się. Ten materiał powinien wlecieć jeszcze, słuchajcie, we wtorek, natomiast z racji jeszcze uploadowania go na YouTube'a, to kurczę, on fizycznie może wpaść dopiero w środę rano i myślę, że tak chyba będzie ostatecznie. A potem by wypadało, żebym zgodnie z wakacyjną ramówką i tradycją zrobił odcinek w piątek i już mniej więcej wiem, co tam będzie. Więc potem nam zostaje niedziela jeszcze, bo chciałbym w miarę możliwości wrócić do mojego wakacyjnego cyklu wydawniczego, o ile mi na to czas pozwoli, i wrzucać wam te materiały co 2 dni przez wakacje. No bo czemu nie? To było bardzo ciekawe, prawda? Nie uważam, żeby to tak... A zresztą to nie ma znaczenia. Dobra, ja tu się mam skupić na wygranej zawodach, więc nitro i dajemy do przodu. No, już jestem drugi.
Ciekaw jestem, czy tu mi się uda wydachować, tak jak to zrobiłem podczas jednej z rozgrywek. O, szaleńcy, szaleńcy, naprawdę szaleńcy. Ach, mogłem wam skoczyć tu samochodem, ale troszeczkę byłem nie tak ustawiony jak trzeba. Bardzo dużo ludzi wbiega tutaj na trasę, tak jak wam pokazywałem. Tych ludzi jest nie tylko dużo po całej mapie, ale jeszcze więcej ich wbiega, więc tak naprawdę z tej gry, z Trailouta, słuchajcie, w mojej ocenie zrobili Carmageddona. A w ogóle to dajcie znać, czy znacie, pamiętacie taką serię jak Carmageddon, bo to były gry, ale to były gry z uwagi na swoją brutalność wobec przechodniów, no postanowiłem na nich, wiecie, jak widzieliście, zahamować sobie. Pokusić los, żebym nie ukończył tego wyścigu. O, odpadło z niego coś. Dobra, wychodzimy na prowadzenie, ale tutaj troszeczkę tam podrażnimy. I w sumie to właśnie zdałem sobie sprawę, słuchajcie, że ani razu z różnymi odcinkami, z challenge'ami widzów, jakie nagrywałem w Trailoucie, nigdy nie było, słuchajcie, odcinka, w którym w jednym odcinku chyba jechałem tylko na jednej i tej samej mapie. Także ten odcinek uważam, że będzie mimo wszystko ciekawy, oryginalny i będzie fajną zapowiedzią i wprowadzeniem właśnie do Trailouta 3.0. Nie pytajcie mnie, czy będę nagrywał 5.0, bo będę musiał się mocno zastanowić po tym, jak się zapoznam z Trailoutem 5.0, jak go wprowadzą, co, że tak powiem, będzie tam możliwe. Motocyklem się nie udało, samochodem się udaje. Tak, finałowe okrążenie, zrobiłem skróta, źle wylądowałem przez problemy lekkie z fizyką tej gry. No i teraz muszę walczyć. Także wy macie, że tak powiem, lepszy content do oglądania, a ja mam tutaj nieco trudniej. Czy pobiję rekord? Nie, nie pobiję rekordu. Za późno zacząłem z nitrem. Cześć! Ach, pomogłem ci. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, a w sumie to trzech skorzystało. <laughs> Tak.
A! Ło, jaki fuks. Ciężko tym autem jest czasami się wyrobić, słuchajcie. Puh. W zakrętach. No jedź sobie, jedź. Albo daj mi spokój. Nie. Oj, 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 oj. Coś pięknego. Zniszczenie przy lądowaniu niestety nie było to moje. Bardzo mi szkoda z tego powodu. A bo to jest finał! Hej! To jest meta! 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 Mistrzowskie zwycięstwo. Sami to przyznaj. Ale że jak? Dobra, byłem przekonany, że walczyłem o pierwsze miejsce, ale oglądnę sobie powtórkę. Dobra, nie wiem, nie wnikam, co tu się właśnie wydarzyło. Kończę ten odcinek. Wbrew pozorom wyszedł i tak o takim całkiem normalnym czasie, że tak powiem. No i co wam mogę, słuchajcie, pokazać, więc no Trail Out to jest, jak widzicie, już kilka lat. Bardzo mnie kusiło, żeby kupić te trzy dodatki wreszcie na przecenie, ale jakoś tak no nie pykło, nie wyszło. No 30 zł na 3, 6, 8 samochodów, no nie uśmiecha mi się wydawać, za 3 dychy wolę kupić grę, którą będę ogrywał dla was na kanale. Natomiast no prześledźmy sobie te dodatki, zobaczcie. Nowy samochód, nowa mapa, nowy tryb. Nowy samochód, nawet dwa, nowa mapa, nowy tryb, outfity oczywiście. Ta gra doskonale pokazuje, ta plansza cała, jak bardzo się rozwijała, jak ją długo twórcy wspierali. I notabene jeszcze ją wspierają właśnie teraz, zmierzając do tego ostatecznego dodatku, który ma wyjść. I no zobaczcie, każdy dodatek raz jest krótszy, raz jest dłuższa ta linia, ale generalnie tych rzeczy jest dużo. Dodawali nowe trasy, nowe modele. To był bardzo fajny tryb z ruletką, z tego powstawały odcinki. No, a ta gra dla mnie to już jest no w jakiś sposób legenda gier zręcznościowych i uważam, że jest to tytuł, którego jeżeli ktoś nie zna, to bardzo, ale to bardzo warto poznać. Tu jest błąd, bo jak widzicie mamy 2024 i end update, czyli ten ostatni update tworzący wersję 5.0. To zakładam, że zostanie zmodyfikowane. Po drodze był jeszcze Escort i Aston Martin, no to to było przeze mnie ogrywane. Poprzedni materiał z Trail Outa to był ten dodatek Motorush, na który strasznie narzekam i najchętniej chodziło mi po głowie, żeby go zwrócić, ale to nie o to w tym wszystkim chodzi. Więc słuchajcie, ja się w tym momencie z wami żegnam. Angel666 Tester Gier i zapraszam Was już na kolejne materiały z tej gry. Cześć!